W tym filmie poznasz proces składający się z pięciu kroków, dzięki któremu będziesz wspinać się dużo lepiej w jak najkrótszym czasie. I to są rzeczy, które zauważyłem, trenując setki wspinaczy, jako najważniejsze, dlatego oglądaj ten film do końca, bo każdy krok jest kluczowy. Pierwszym krokiem jest wyznaczenie jednego celu na cykl treningowy. I tutaj widzimy to także w sporcie, że to zawsze działa najlepiej. Jeżeli są badania, no to wyznaczenie jednego celu działa najlepiej. I ja to także mogę powiedzieć z własnego doświadczenia. Jak dawniej trenowałem, tak naprawdę robiłem w tygodniu wszystko. Dużo wytrzymałości, dużo boulderingu, dużo treningu na chwytotablicy, siłowni było tego dużo, czułem się zmęczony po treningach. No ale wychodziło tak, że po okresie czterech do sześciu tygodni no, nie widziałem żadnych rezultatów, po prostu byłem zmęczony. Natomiast w momencie, kiedy zacząłem wyznaczać rzeczywiście jeden konkretny cel, czy to jest siła palców, czy wytrzymałość, to te rezultaty zawsze były na sto procent. No, nie grałem w taką loterię, bo można powiedzieć, że to jest taka loteria. Jak ktoś chce trenować wszystko, to może się tak zdarzyć, bo widziałem takie sytuacje, że ktoś rzeczywiście robi progres, natomiast w większości nie widać progresu w żadnej rzeczy. Dlatego dobrze jest tutaj wyznaczyć sobie taki jeden konkretny cel, co będziesz robić przez cztery tygodnie. Może to być na przykład wytrzymałość, no i wtedy rzeczywiście w ciągu tych następnych tygodni będziesz robić dużo więcej treningów wytrzymałościowych niż innych. Jeżeli to jest siła palców, no to wtedy możesz mieć właśnie więcej treningów na chwytotablicy i takich treningów boulderowych. No i wtedy rzeczywiście będziesz widzieć, że po tych czterech tygodniach na przykład siła palców wzrosła. Tak samo z wytrzymałością. Zawsze będziesz widzieć te rezultaty, że one są już po tych czterech tygodniach. Natomiast jak po prostu chodzisz się wspinać i nie masz żadnego konkretnego celu, no to wszystko to, co robisz, nie jest ukierunkowane na cokolwiek, więc nie ma żadnych rezultatów. Natomiast jak wyznaczysz ten jeden cel i przez te cztery tygodnie będziesz się tego trzymać, no to wtedy rezultaty są zawsze gwarantowane. Drugim bardzo ważnym krokiem jest trzymanie się tej samej struktury przez cztery tygodnie. I tu widzę właśnie, że wielu wspinaczy popełnia ten błąd i cały czas coś zmienia z tygodnia na tydzień. Czyli przykładowo na przykład ktoś w pierwszym tygodniu robi zwisy na chwytotablicy dziesięciosekundowe, w następnym tygodniu ich nie robi, w trzecim coś zmienia, na przykład robi trzydziestosekundowe, a w czwartym jeszcze co innego. To znaczy, że ta struktura cały czas się zmienia. Czy na przykład raz robi dwa treningi na linię, w następnym tygodniu dwa treningi boulderowe i cały czas to się zmienia i to trochę można porównać do tego, jakby ktoś poszedł na siłownię i z tygodnia na tydzień zmieniał ćwiczenia, które robi. No i wtedy ciało nie ma czasu, żeby się rzeczywiście zaadaptować. A na przykład jak wybierzesz zwisy, dajmy te dziesięciosekundowe i będziesz się ich trzymać przez ten okres czterech tygodni, no to wtedy ciało będzie mogło się zaadaptować do tego bodźca i ty też będziesz mógł w tym progresować. A jeżeli to się cały czas zmienia, no to nie będzie żadnych rezultatów. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby wybrać taki zestaw tych treningów i trzymać się go przez ten okres czterech tygodni, później możesz go zmienić, ale i tak dla większości osób nawet trzymanie się dłużej podobnych ćwiczeń działa bardzo dobrze. Natomiast no, tym krokiem jest to, żeby wybrać ćwiczenia, czyli na przykład możesz wybrać zwisy dziesięciosekundowe, bouldering, gdzie próbujesz bouldery na limicie i przez te cztery tygodnie będziesz tylko próbować właśnie takie bouldery na limicie, których na przykład nie jesteś w stanie zrobić w ciągu jednego treningu i na przykład trening wytrzymałościowy, gdzie robisz bardzo trudne drogi na linie. No i teraz jak masz ten zestaw, to się go trzymasz. I tak samo jeżeli masz jakieś ćwiczenia siłowe, czy to jest podciąganie, czy wyciskanie, tak samo się tego Trzymasz i dopiero po tych czterech tygodniach to zmieniasz. I to jest bardzo ważny krok, którego nie można pominąć właśnie planując trening. Trzeci krok to progresja i to jest podstawa treningu. Możesz używać różnych form planowania, ale jeżeli progresji nie ma, no to rezultatów też nie będzie. I teraz jeżeli masz już wybrany właśnie ten zestaw tych treningów, no to teraz Twoim celem będzie progresować to, co chcesz poprawić. Czyli tak jak już wcześniej mówiliśmy, jeżeli na przykład Twoim celem jest siła, to teraz w ciągu tego bloku będziesz chciał się skupić na tym, żeby progresować te treningi siłowe. Czyli pozostałe nadal są te same, ich nie zmieniasz, natomiast ich nie progresujesz. Skupiasz się tylko na tym, co chcesz poprawić. Czyli jeżeli na przykład to są zwisy na chwytotablicy, no to Twoim celem będzie właśnie tutaj dodawać ciężar i utrudniać te treningi. I też tylko to właśnie chcesz progresować, bo jeżeli będziesz progresować we wszystkim, no to Twoje ciało nie wyrobi z całym treningiem, będzie tego za dużo. Jak będziesz dodawać metry wytrzymałości, na chwytotablicy dodawać ciężar, jeszcze na przykład pracować nad mobilnością i tak dalej, no to ciało nie wyrobi z tym. Chcesz mieć te wszystkie treningi w ciągu tych tygodni, które trenujesz, natomiast chcesz progresować tylko to, nad czym się rzeczywiście skupiasz i wtedy, tak jak mówię, te rezultaty będą gwarantowane. Jeżeli zacznie się progresować tu, tam, no to wtedy będzie tego za dużo, ciało nie wyrobi się, będzie miało po prostu za dużo różnych sygnałów. No i finalnie skończy się tak, że albo nie zobaczysz progresu, no albo się skontuzjujesz, no bo będzie tego już za dużo. Czwartym krokiem będzie zaplanowanie tygodnia odpoczynkowego. I tutaj zauważyłem z doświadczenia, że dla większości wspinaczy właśnie dobrze jest pod koniec takiego cyklu dodać tydzień odpoczynkowy, gdzie trochę zmniejsza się objętość tego treningu. Może być tak, że zmniejszasz o połowę na każdym treningu tego, co robisz, albo na przykład usuwasz jeden trening w ciągu tygodnia, żeby ciało mogło się lepiej zregenerować. I tutaj pierwszym powodem jest to, żeby ciało mogło właśnie odpocząć od tego treningu, bo jednak w ciągu takich trzech progresywnych tygodni, no to zmęczenie narasta i jeżeli nie zrobi się w końcu takiego tygodnia odpoczynkowego, no to można się skontuzjować. A drugi powód jest taki, że będzie większa motywacja, bo jednak jak w ciągu tego tygodnia będziesz się mniej wspinać, no to później będziesz też bardziej zmotywowany na następny cykl. Oczywiście, no jeżeli chodzi o taką teorię tygodni deloadowych, to nie jest tak, że one powinny być zawsze na przykład w czwartym tygodniu, tylko wtedy jak czujesz zmęczenie. Natomiast jeżeli masz to w takiej stałej strukturze, no to masz pewność, że zawsze ten tydzień deload uwzględnisz, twoje ciało odpocznie i się nie skontuzjujesz. Dlatego to też jest ważna część. I też większość osób właśnie w tym deloadzie czuje największy progres, bo w końcu to zmęczenie właśnie się zmniejsza z tych ostatnich tygodni, no i zaczynasz czuć właśnie ten progres, czyli to, co wytrenowałeś właśnie w tygodniach wypoczniesz. Bo jeżeli to zmęczenie będzie cały czas się kumulować i cały czas i cały czas, to w sumie nie zobaczysz żadnego progresu, bo twoje ciało będzie zmęczone. Ostatnim krokiem jest zakończenie tego cyklu i rozpoczęcie nowego. I tutaj tak naprawdę masz dwie opcje. Pierwsza jest taka, że wyznaczasz nowy cel, czyli na przykład możesz pracować teraz nad wytrzymałością, jak wcześniej pracowałeś nad siłą, no i powtarzasz te kroki, o których wcześniej powiedziałem.
Druga opcja to jest nadal pracowanie nad tym samym celem. Czyli jak przez ostatnie cztery tygodnie pracowałeś nad siłą, no to następne cztery tygodnie też pracujesz nad siłą. I możesz trzymać się tych samych ćwiczeń i nadal tutaj progresować, albo wprowadzić pewną tutaj wariację, czyli na przykład pozmieniać coś. Jak robiłeś zwisy dziesięciosekundowe, no to teraz możesz przejść do siedmiosekundowych. No jeżeli byś pracował nad jednym celem przez dłuższy czas, czyli na przykład pracowałbyś nad rozwojem siły przez trzy miesiące, no to wtedy na pewno coś tutaj będziesz potrzebował pozmieniać. Natomiast to są tutaj te dwie opcje właśnie, które możesz wybrać. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej o treningu, jak na przykład trenować wytrzymałość szczegółowo albo jak rozwijać siłę palców, w opisie znajdziesz linki do darmowych e-booków, które to w szczegółach tłumaczą. A jeżeli chciałbyś, żebym pomógł Ci w Twoim treningu, jak go zaplanować, czy też chciałbyś rozpocząć współpracę, to też znajdziesz link w opisie do darmowej trzydziestominutowej konsultacji, w której pomogę Ci to zaplanować. A jeżeli dalej będziesz chciał kontynuować współpracę, to też mogę powiedzieć, jak to wszystko by wyglądało.